Bzyku, ten domek naprawdę bardzo nam ładnie wyszedł. Bardzo mi się podoba, jest troszeczkę taki dziwny, śmieszny. Co uważasz? Jak...
On jest kozacki! Wygląda naprawdę dobrze!
Też tak uważam, że wygląda dobrze. A co sądzisz?
Ej, wejdź do środka!
Do środka?
Patrz, jaki w środku jest superowy, no!
Czemu? Wow, ej, naprawdę, i te nasze łóżeczka takie. O Jezu, pająk! Bzyku!
Ej, no właśnie, jakieś pająki się tu pojawiły pojedyncze.
Pająk! Pająk! Wow!
Dobra, o, tu jest dusza chyba pajączka.
Wow, jakiś dziwny pająk! Co my z tym faktem teraz zrobimy? A co jest?
Ej, co to jest? Ej, to jest chyba mama tego pająka.
What? Co to jest? Skąd tam ta mama się znalazła?
Nie! Ej.
Jezu, co my teraz, bzyku, z tym faktem zrobimy?
Słuchaj, musimy zbudować chyba najlepszą, bezpieczną bazę, bo ta mama zaraz pająk, jak ona się dowie, że rozwaliliśmy jej dziecko.
Ej, patrzy na mnie jego mama. Ej, ja się przestraszyłem teraz.
No.
Dobra, trzeba zrobić bardzo bezpieczną bazę.
Ja też, ja też.
Dobra, bzyku, najpierw ja bym zaczął budowę od bazy, od jakiejś fosy może z lawy.
Tunelu!
Tunelów z... O, no, dawaj, dawaj, dawaj.
Uuu, może być.
Zróbmy wielki, potężny tunel z lawy.
Ale czekaj, uważaj, bo nasz domek jest z drewna, on się spali.
Na co uważać mam? O, faktycznie, zapomniałem, że domek z drewna jest.
Musisz zrobić większy odstęp.
Większy odstęp, 3 kratki wystarczą?
Taki. Dobra. Ja zrobiłem na wszelki wypadek 4.
Okej, to ja zrobię z drugiej strony też 4.
Dobrze, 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 idealnie, idealnie, idealnie.
I teraz trzeba tutaj wylać lawę, żeby to, wiecie, żeby zadziałała ta baza, ta obrona.
Ślicznie. Pająki nie lubią lawy.
No właśnie, nie lubią pająki ognia. To jest bardzo dobry pomysł.
Lawę wylewamy i uwaga, kolejną rzecz tutaj budujemy.
Dobra, bzyku, teraz ja bym postawił jakieś laserowe przejścia albo jakieś bramy laserowe, więc stawiaj.
O, dawaj tu.
Stawiaj, stawiaj, bzyku. Dobra, kto pierwszy postawi jak najwięcej laserowych tutaj przejść? Cyk, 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 cyk.
O, ty tak się bawimy? Dobra, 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 to ja postawię więcej, ja postawię najwięcej, ja postawię najwięcej, ja postawię najwięcej.
Nie dasz rady, a ty tak to stawiasz!
No, ale ty jak to stawiasz?
<laughs> Ja to w ziemi stawiam, bzyku. No, ja chciałem tak zrobić.
Ale to tak nie działa! A jednak działa! O, nie!
O bzyku, źle zrobiłeś.
Masz rację!
<laughs>
Nie!
Dobra, tutaj trzeba podskoczyć.
Dobra, dobra, o, czekaj, dobra, ja już to naprawię.
Okej, dobra, tu przejście musi być dla nas jakieś też, bzyku. Co uważasz, żeby zrobić przejście?
Wybacz mi.
Czemu tu nie działa, bzyku?
Jaka brama nie działa?
Tu nie działa.
No bo coś się chyba zbugowało się.
<laughs> Ale śmieszne przejście teraz wychodzi.
Co jest?
Cyk. Ej, co jest, bzyku?
Nie mam pojęcia.
To mi nie działa. Nas pająk teraz zaatakuje przez to, że to nie działa. Co ja mam zrobić?
Nie, spokojnie! Damy radę, damy radę.
Musimy dać radę. Jak ci tam, bzyku, idzie? Stawiasz to tam?
No jakoś idzie, jakoś idzie, no.
Jakoś ci idzie, to bardzo dobrze ci jakoś idzie. Ja jestem przygotowany, już mam wrażenie, że zrobiliśmy dobrze. Przód, jeszcze tutaj.
Patrz, patrz, jak ja zrobiłem.
Jak zrobiłeś?
U mnie prawie, zobacz, u mnie prawie nie ma żadnych odstępów.
Pokaż. U mnie niestety są odstępy, ale wykorzystamy to jako przejście do naszej bazy.
Uuu, dobry pomysł.
Ty, ja mam lepszy pomysł, bzyku. Ja mam tutaj takie specjalne drzwi, żeby on nam nie wszedł do domu. Scanner door.
Co za drzwi? I co one robią?
Hello, smufek.
Nie mogę użyć skanera, że podchodzisz chyba do tych drzwi i one się otwierają?
Czekaj, weź postaw ty. A, wpadłem do lawy.
Postaw jedno ty, a jedno ja. Co ty na to?
Patrz, <laughs> masz 64 drzwi.
Dwa. Jedno ty, ja postawiam, a drugie ty. Dobra. O, hello bzyku.
Dobra, hello, smufek.
A teraz odejdź, odejdźmy.
Chodzę. Czekaj, wszedłem do domku, to powinno się zamknąć.
Nie, to chyba, bo to trzeba prawem chyba kliknąć na to.
Dobra, zamknąłem.
Zamknij. I teraz odejdź, odejdź i teraz przyjdź.
I podejdźmy teraz.
I pa. Cyk!
Cyk, i wchodzimy. I co? I trzeba ręcznie zamknąć?
O!
Tak.
Ręce trzeba zamknąć, ale otwiera się samo na jak podejdziesz do nich.
Ale fajne drzwi, teraz nas pająk nie zaatakuje. Mam nadzieję taką, że nas nie zaatakuje.
Na pewno nas nie zaatakuje.
Ej, zapomniałem drzwi zamknąć.
Nie ma takiej opcji.
O, znowu do lawy wpadłem. Ja wiesz, co bym teraz zrobił?
Uważaj, uważaj!
Ja bym postawił teraz miny.
No.
Denerwują mnie te drzwi. Nie chcą się zamknąć.
Czekaj, czekaj, nie, ale zanim postawimy miny, jak myślisz, czy pająki lubią może kraby?
Wydaje mi się, że nie lubią krabów. Kto lubi kraby?
Ale taki duży pająk na pewno kraba chyba zje, co?
Ty, to weźmy, dodajmy gdzieś z boku, żeby poszedł najpierw do krabów, a nie do nas.
O tak, tutaj, tutaj, tutaj niech zje.
Ja tu stawiam.
Ja dam tutaj dużo krabów.
O, przy wodzie, to nie będzie podejrzane w ogóle. Więc ja stawiam tutaj, cyk, cyk.
Pyszne kraby! Pyszne kraby!
Ile kraboszów. A ty lubisz kraby, bzyku?
Nie, ja tak średnio nie przepadam za owocami morza, ale no jak muszę, to zjem.
Ja krabów nigdy nie jadłem, bo ja się ich boję.
No widzisz, no widzisz.
Jakieś takie wielkie i dziwne są, czerwone.
Prawda, prawda.
Dobra, tyle chyba wystarczy tych krabów.
Podejrzane, ale patrz! O, jak to zobaczy ten pająk. Na pewno i pójdzie na kraby, mam nadzieję.
To może teraz czas na miny, czy jeszcze nie czas na miny?
Nie, nie, nie! Teraz patrz, co trzeba zrobić.
Co trzeba?
Obsydian.
Uuu, obsydian. Co z obsydianem?
Dookoła ja bym zrobił, albo jakoś zabezpieczył troszeczkę, bo to drewienko nie wytrzyma ataku chociaż jednego.
Masz rację.
Tego zmutowanego pająka.
Masz rację, bzyku, nie pomyślałem o tym. Trzeba postawić obsydian dookoła domku. To jest ten plan.
No widzisz, no widzisz. Jakby nas chciała zaatakować mama pająk, to my tutaj mamy też troszeczkę dachu ogarniętego. No i proszę, teraz to wygląda jak twierdza.
Mam pomysł! Kraty, bzyku, kraty!
Kraty, tak!
Kraty na okna.
Dawaj kraty! No pewnie!
Pyk, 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 pyk.
To jest mega dobry pomysł.
To wygląda jak więzienie. <laughs> Nie wiem czemu.
To nie wygląda jak dom, to prawda.
Nie wygląda, to wygląda jak baza tajna i dla przestępców jakiś.
No nawet myślałem, że więcej tego możemy dać, ale dobra, tak też może być.
Więcej krat? Ja uważam, że obsydian chyba będzie lepszy.
Może być, może być.
O, i teraz ta baza wygląda mega bezpiecznie.
Git, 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 może być. Proszę bardzo, a zobacz, jak w środku jak ładnie wygląda.
Pokaż.
W środku nie wygląda aż tak źle.
No w środku przytulnie, przytulnie. Wiesz, czego mi tu brakuje, bzyku?
Mhm. No.
Telewizora.
Mówisz?
Mówię.
Masz! Coś takiego? O.
O, czekaj, czemu ja jestem na twoim łóżku, a ty na moim?
Może...
To jest moje łóżko.
A, faktycznie, dobra, tak, tak, tak.
Każdy ma teraz swój telewizor. O, położyłem się, jednak się nie położyłem.
No i świetnie.
Nie, nie, czemu się nie chcę położyć? Nie da się położyć, jaka szkoda.
Ja się mogę położyć.
Połóż się.
A nie, nie mogę się położyć, faktycznie.
Ty stoisz! Nie działa.
Stoję, stoję, no, ale za to mogę zatańczyć, o, mogę zatańczyć.
<laughs>
<laughs>
O, zamknęły mi się drzwi. A ty, widzu, czy zostawiłeś już łapeczkę w górę i subskrypcję? Mam nadzieję, że zostawiłeś, bo będzie nam wtedy bardzo miło. A ty, bzyku, czy to już jest w końcu moment na miny?
Bardzo miło nam będzie. Tak, myślę, że możemy teraz zrobić miny.
Nareszcie! Jej! Miny! Gdzie stawiamy te miny, bzyku? Masz miny? Dać ci?
Gdziekolwiek chcesz. Ja mam miny. Na pewno postawiłem troszeczkę dalej od naszej bazy, może w tym miejscu, bo ta mama pająk, ona jest pewnie mega mądra, dlatego ja postawiłbym te miny, no właśnie gdzieś tutaj, żeby ona mogła tutaj przez przypadek wejść, ale uwaga, mam nadzieję, że nie wejdzie nam żadna owca czy coś takiego, bo to będzie koniec.
Ty... Dobrze. O nie, jakby nam owca jakaś weszła, to by rozsadziła całą bazę przed mamą Spider.
O nie!
I mama pająk by nas zaatakowała.
Nawet nie mów!
Jeju, jeju, jeju!
Coś takiego.
Za blisko podszedłem, jak się wystraszyłem, prawie do jej dziury wszedłem.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Ło, dobra.
Ej, dobra, nie, to naprawdę wygląda dobrze. Zobacz na naszą bazę. To był na początku mały domek, niewinny, a teraz jest naprawdę potężnym bunkrem.
Teraz to wygląda security bardzo bezpiecznie. Bardzo, bardzo bezpiecznie. Ja bym chyba...
Wiesz, co bym zrobił? Ja bym zrobił jeszcze ostatnią rzecz, czyli, uwaga, wyrzutnię TNT bym zrobił.
Co byś zrobił? Wyrzutnie TNT? Jak ty chcesz zrobić wyrzutnie TNT?
No, tylko A, zaraz ci powiem, bo niby nie da się na skos zrobić tej wyrzutni i coś w tym jest, no nie da się zrobić wyrzutni na skos, ale czekaj, czekaj, ja tu zaraz...
<laughs> Ale bzyku potrafi!
Nie, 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 ja tu coś wykombinuję, ja tu wykombinuję własnoręczną wyrzutnię, czy to w ogóle będzie działać? Uwaga, mam nadzieję, że tak, patrz na to.
Uwaga, sprawdzamy.
Tutaj wylewam wody, czekaj, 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 spokojnie. I teraz, najważniejsza rzecz, to TNT będzie wylatywać, a te dwa TNT obok będziemy podpalać. Tylko uwaga, żeby to zadziałało wszystko, nie może to tak wyglądać. Musimy to połączyć redstone'em, pana to, pyk, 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 coś takiego, w tym miejscu, w tym miejscu.
A czy ty jesteś pewny, że chcesz teraz już atakować mamę pająka?
Wiesz co, dobra, poczekajmy z tym, masz rację, zróbmy to na koniec.
Poczekajmy z tym, bo nie mamy żadnych zbrój ani broni. Jak nas zaatakuje, co wtedy zrobimy?
O, faktycznie, faktycznie, ej, masz taką rację.
Faktycznie. Ej, bo tu nie połączyłeś.
Dobra.
Tu trzeba o, połączyłem.
Co?
Ale to wybuchnie, ale to wybuchnie.
Jest połączone, jest połączone. Dobra, ej, jak tylko będziesz gotowy, widzisz to, to będzie koniec. Mama pająk się tak wkurzy na nas.
Ale mnie przeraża, jest taka wielka. Dobra, bzyku, chodźmy się przygotować i idziemy ją atakować. Bzyku, to była ciężka noc, bardzo się bałem spać.
No nie było za dobrze.
Ale na szczęście się wyspałem, słońce wschodzi.
Ej, ale...
Jesteś gotowy na walkę z mamą pająk?
Dokładnie, tak, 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 ej. Mama pająków naprawdę jest chyba wkurzona, coś mi się wydaje.
Jest dalej tam jest? Jest dalej tam. Jezu, jak ona mnie przeraża, bzyku, ona jest mega straszna.
Jest, jest, jest. No jest straszna.
Dobra, bierzemy itemy, idziemy ją atakować.
Dobra. Dawaj.
Exo tutaj zbroja. Ej, biorę ją, zakładam. Jak wyglądam? Pokaż, jak ty wyglądasz w zbroi.
No kozacko, ej, co jest?
Wow!
Nie, źle wyglądamy. Co to właśnie no tak, no to, tak śmiesznie, nie?
Jak źle! <laughs> Ale śmiesznie, dziwna zbroja. Hejo!
No. Ej, yo.
Mam nadzieję, że zostawiłeś łapkę w górę i subskrypcję. Dobra, bzyku, bierzemy resztę rzeczy.
Musisz.
Bierzemy jakieś gany, jakiś energy, coś, krzesiwo, TNT razy 10 i złote jabłka.
Tak, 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 weź wszystko. Wszystko weź!
Dobra, to ja... Która jest najlepsza broń według ciebie?
Według mnie ta jest najlepsza. Shotgun.
Wow, ale wysoko skacze. Ja!
Dawaj tutaj, jesteś gotowy?
Shotgun, blaster shotgun, dobra. Bzyku, jestem gotowy.
Tak.
Możesz stawiać.
Okej.
A może jak damy TNT razy 10?
Nie, ja bym tego nie testował.
Nie? Dobra.
Przetestujmy to normalnym TNT.
Czekaj, zjedz jabłko, bo jak to nam wybuchnie przed twarzą, to będzie źle.
No, masz rację, masz rację, masz rację, masz rację. Uwaga, jesteś gotowy, bo wkurzymy mamę pająków.
Uwaga!
Dobra, cyk, lecą TNT.
O nie, o nie! Zadziała?
Uwaga, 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 uwaga i bum!
Powiedz, że to zadziała!
Ej, ej, czekaj, nie, nasze miny, nasze miny, nasze miny!
Zadziałało czy nie? Nie! Co to się stało? Co my zrobiliśmy, bzyku?
O nie!
O nie!
Ej, dobra.
Ej, dobra.
Czekaj, mama, ale chodźmy, chodźmy, chodźmy do mamy pająków.
Niby jest dobrze albo źle. Chodźmy. Ona cię atakuje, bzyku!
O, ona leci, ona tu leci.
Odsuń się! Pomogę ci, bzyku, atakuję ją! Szybko!
Mama, pomocy, pomocy, pomocy.
Atak, mamy pająka!
Dawaj tutaj z boku.
Utknąłem pod wodą! Pod wodą utknąłem!
O, co ty robisz? Szybko, szybko, trzeba ją rozwalić.
Hop, ja jej stawiam TNT razy 20, bzyku, weź ją tu do mnie!
Postaw, postaw, postaw. Dobra, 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 teraz!
Wysadzam, wysadzam i wybuchnij!
Dawaj, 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 nie.
Weź ją! Jest!
Ale to będzie koniec.
Nie pokonało to jej, jakim cudem!
Jo, ale wybuch.
To było TNT razy 20, jej nie pokonało!
No cały czas nawalam.
Atakuje jakimiś różowymi kulkami, teraz jakimś shotgunem.
Ja nie wiem. Po kolei, ja też, ja też. Jaka ona ma życia w ogóle?
Wow, co to za broń mocna! Jakieś kółka niebieskie, plazmowe.
Ta jest mocna.
Ej, ona ucieka od nas, ona czemu od nas ucieka?
No, no, no.
Ona się boi?
Bo ona chyba, ona mi się wydaje, że zobaczyła, że my jesteśmy mega silni, ale patrz, nie, ona...
Wow, weszliśmy do jej gniazda, bzyku!
Nie, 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 ona nas atakuje, ona nas atakuje.
Co my te... Ej, tu nie ma żadnych małych pająków na szczęście. Atakujemy.
Ale czekaj, jak my ją rozwalimy, to mogą być, trzeba uważać.
O, fuck, ty, dobra, TNT stawiam razy 20, utknąłem w pajęczyny!
20, 20.
W pajęczynie utknąłem!
Nie, ej, wysadzam, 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 wysadzam TNT.
Nie, wysadzaj! Nie, o nie!
Wysadzam, wysadzam!
Nie! Nie! Nie rób tego!
Szybko!
Uciekam!
O nie, o nie, o nie.
Wow, ale wybuchło!
Uuu.
Ona dalej istnieje, ale gniazdo od niej rozwaliliśmy.
Dawaj, jeszcze jedno.
Atakujemy dalej, atak!
Ale wiesz, co ja zrobię? Nie, ja to trzeba rozwalić.
Co zrobisz?
Ja postawię 4 TNT X20, co ty na to?
4 TNT X20?
Tutaj, tutaj, dobra, chodź tu, chodź tu!
Nie! Uciekać! Ja to muszę widzieć.
Nie! Ej, zablokowałem się, zablokowałem się.
Ty tam zostałeś? Nie, bzyku!
Nie, dobra, jestem! Jo, ale wybuch!
Żyjesz?
Ale wybuch, tak, jestem tutaj, za tobą.
Wow, ale dziura! I co teraz, mamo pająk? Chciałaś nas zaatakować!
Musimy ją pokonać, musimy ją rozwalić. Dawaj, dawaj, dawaj.
Idę do niej, idę z nią na twarz, ona się nas chyba boi!
Ja też, ja też, ja też.
Czemu ona mnie nie atakuje?
Nie, ona jest szybka, ona jest szybka, nie, ona po prostu się teraz chyba za ten, Ła, on bije mnie, bije mnie, tutaj, jak do niej podejdziesz.
Bijecie, ja utknąłem!
No ja też, ej, ona mnie wzięła w sidła!
Utknąłem! Ja nie, mnie też chyba wzięła sidła, bo nie mogłem się ruszyć!
Wzięła mnie w swoje sidła.
A do góry...
A ja jestem w pajęczynie.
<laughs> No nie, ja nie mogę do ciebie się dostać! Utknąłem w wodzie!
A.
Idę ci pomóc, bzyku! O, wydostałeś się!
Szybko!
Atakujemy ją! Czemu ona nie ginie? Czemu?
Ona ma strasznie dużo życia.
Przepotężna ta matka pająk! Ja nie mogę!
No na pewno.
Atakujemy! Skończyła mi się amunicja prawie!
Atakujemy, bijmy ją. Jak to wszystko trzeba? Dobra, ja mam, tylko cały czas przeładowywuję.
Dobra, teraz tym, może to zadziała. Czemu to nie chce działać?
Ja z shotguna ją nawalam.
Z shotguna?
Shotguna ją nawalam.
Dobra, ja stawiam tutaj masywną ilość TNT.
Nie wiem, to musi zadziałać, musi to zadziałać.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Połączę to jeszcze z X. A to jest X10, nie 20! Co to dlatego nie zadziałało?
Ej!
Ma to sens.
Ej, czekaj. Nie, dobra, ja znajdę X20 w naszej chacie. Czekaj, ja na pewno będę musiał znaleźć.
Ja tu, o, wysadziłem, nie mam jak uciec. Wybuchnie! Czy zginie?
Dawaj, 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 dawaj. Wow! Wow, no nie, ta mama pająk nie ginie.
Wow, ale wybuch! No nie udało się jej pokonać. To idź. Co to za zielony szlam? Wpadłem do niego! To mnie bije!
Giniesz, giniesz.
Bije mnie to!
Tu jest jakiś szlam tej mamy pająk, trzeba uważać.
Ja cię kręcę! Idź po te TNT X20, bzyku, ja tu pilnuję cię.
Dobra, dobra, lecę, lecę, lecę.
Jesteś już, bzyku, ona dziwnie na mnie patrzy.
Stawiam, stawiam tu TNT, stawiam, stawiam, stawiam.
Wow! Ja uciekam!
Dobra, dobra, postawiłem.
TNT X20 to jest?
Postawiłem, tak, X25 tego X20.
Zabiło ją to, bzyku!
Wow!
Udało się w końcu! W końcu się udało!
Ja cię kręcę, ale wybuch. Tak, tak.
Wow! Pokonaliśmy matkę pająków, ale się mega cieszę! Już nas nie zatukuje.
Ej, a wiesz, co jest najlepsze?
Co jest najlepsze?
Że nasza baza została praktycznie nienaruszona. Dawaj, musimy ją zobaczyć, jak jej się udało przeżyć.
Chodźmy zobaczyć bazę. Bzyku, nasza baza w ogóle nie ucierpiała, to dzięki tym zabezpieczeniom i minom.
O tak! No ale zobacz, jak ucierpiało za to leże mamy pająków.
Wow, ale to była potężna walka. Ja chcę takich więcej.